Teraz to, co mi się lubi najbardziej, czyli inwestowanie. Dzisiaj Wam pokażę moje wyniki inwestycyjne tutaj z różnych spółek e, akcyjnych, z tego powodu, że oddzielimy sobie akcje od krypto, ale ogólnie gdzieś powyżej czterystu tysięcy dolarów jest to, co akurat posiadam w tych portfelach w ramach ruchu FIRE. To, co się działo właśnie między lipcem a sierpniem, to dodałem e, wpłatę tysiąc czterysta dolarów, e, brałem udział w rajdzie spółek wzrostowych i zamknąłem to wszystko drugiego sierpnia. Zamknąłem Palantir, gdzie uzbierałem całą pozycję na dwa tysiące dolarów, zamknąłem to z zyskiem. Wyrzuciłem z portfela już Square, wyzerowało, w sensie jak otwierałem tę pierwszą pozycję, to było inwestuję pięćset plus, potem zwiększyłem swoją tutaj pozycję i kiedy już Square coś odrobił, no to pozami-, pozamiatałem. Zamknąłem tę pozycję, nie chcę mieć Square, ponieważ nie followuję tego, co się w Square dzieje. Otworzyłem pozycję, jak widzicie, po dwieście dolarów, tak spekulacyjnie na tych właśnie wszystkich spółkach wzrostowych. Myślałem też o tym, żeby zrobić o nich odcinki, ale po prostu o tych spółkach jeszcze za mało wiem. Więc otworzyłem tutaj pozycję na Rivian, Matterport, Datadog, CrowdStrike, SoFi, Snowflake, Upstart czy Qualcomm i nie chciałem tych spółek posiadać do um, earnings season, do właśnie okresu, w którym spółki pokazują swoje wyniki finansowe, bo ciężko jest followować tego, co się dzieje w tych wszystkich spółkach. Oczywiście ja te spółki mniej więcej znam, ale nie jestem głęboko w tych spółkach, żeby wiedzieć na przykład, jak idzie z na przykład pozyskaniem nowych klientów w Matterport, no nie? Czy w Datadog. I niektóre sobie świetnie poradziły, świetnie pokazały wyniki, guidance na kolejne kwartały są bardzo dobre. SoFi poleciało z sześciu i pół dolara, gdzie ja zamykałem na przykład na dziewięć czy tam osiem i pół dolara, ale w drugą stronę Palantir, który zamykałem przy jedenastu dolarach, on poleciał na dziewięć dolarów po właśnie wynikach finansowych i guidance na kolejne kwartały, więc mogłem, mogłem naprawdę e, stracić na, na całym tym właśnie earnings season, na tej zmienności związanej właśnie z tym okresem. I to wszystko zredukowałem, zamknąłem i powiedziałem, ok, robię krok w tył, zwiększam pozycję w Amazonie, Microsoftie, Apple'u e, czy Google i chcę mieć tutaj największe pozycje w tych właśnie spółkach, gdzie wiem, jak się rozwijają te korporacje. Ja bardzo bardziej to śledzę, też robię głębokie research, jeśli chodzi o akwizycje. Robiłem materiał o akwizycjach, że Amazon robi non-stop akwizycje i od tamtego odcinka do dzisiaj zrobili dwie akwizycje, przejęli iRobot i jakąś spółkę zdrowotną, wchodzą na rynek usług medycznych. I tak samo z innymi spółkami. Apple wypuścił jakieś nowe patenty. Bardziej wolę tam mieć te pieniądze inwestowane, bo wiem, co się dzieje i wiem, jakie są perspektywy rozwoju na te największe spółki. Pomimo że to są największe spółki, to one mają i tak wysoki współczynnik C A G R, skumulowanego rocznego wskaźnika wzrostu, niż jakieś mniejsze inne spółki. Więc to jest bardzo ważne i to jest moja filozofia inwestowania. Oczywiście, że chciałbym mieć potem jakiś kapitał, gdzie mogę zainwestować w taki CrowdStrike czy Datadog czy Snowflake'a, bo sądzę, że te SaaSy czy firmy związane z datą będą się rozwijały bardzo i ten wskaźnik C A G R na przykład będzie więcej niż piętnaście czy dwadzieścia procent. No i niektóre z nich naprawdę zyskują, znaczy rozwijają się bardzo, bardzo szybko. Zrobiłem też kilka takich jakichś um, tutaj czyszczenia, czyszczenia na moim portfelu. Wyrzuciłem przykład Starbucks i właśnie ten Square. I czekamy też na inne jakieś spółki, które ja będę chciał wyrzucić ze swojego portfela, kiedy już na przykład odrobią jakieś większe straty. Dużo zostało po Inwestuję pięćset plus, więc nadchodzą jakieś oczywiście zmiany. I tak zredukowana została ta strata z minus dwóch tysięcy dolarów na minus pięćset dolarów w tym momencie. I sądzę, że te cztery spółki wyciągną te, te wszystkie straty na, na zyski. Coś czuję tak wewnętrznie, że te moje inwestowanie płynie w stronę inwestowania pasywnego, E T F-ami na indeksy, może jakieś tutaj spółki albo branże rozwojowe, bardziej rozwojowe, ale coraz mniej mam czasu i ochoty na, na gdzieś tam zagłębienie się w jakichś mniejszych spółkach, bardziej czuję, że ciągnie mnie do jakiegoś startupu albo do jakiegoś nowego projektu, no i nadwyżki finansowe będę chciał tutaj wrzucać w te spółki topowe. E, topowe. E, I to tak tyle wygląda, nie? Więc na chwilę obecną jest szesnaście tysięcy za wartość tego portfela. Zobaczymy sobie, jak w kolejnych miesiącach to będzie wyglądało. W tym miesiącu mogę nie wrzucić pieniędzy, ale to będziecie widzieli oddzielny odcinek, w którym mówię, no wydarzyło się to i to i dlatego nie inwestuję w tym miesiącu. Będzie bardzo zabawny odcinek. A jeszcze jak ktoś będzie chciał arkusz do, do trakowania swoich inwestycji dla klientów eToro, zapraszam, jest link w opisie. E, e, więc wszystko.